Cześć, witajcie! Z tej strony Thefirstpilot i dzisiaj zagramy sobie w Robloxa. Tak, dzisiaj sobie w Robloxa zagramy, nie w Minecrafta, chociaż widziałem bardzo dużą aktywność, tak, czekaliście, tak yy, właśnie widziałem na tego Minecrafta. Tam te ro- Robloxy i tak dalej, nie? Wcześniejsze to tam, nie wiem, dziesięć odcinków, yy, yy, wyświetleń, yy, siedem i tutaj od razu Minecraft, pyk i dwieście pięćdziesiąt, za co wam bardzo dziękuję za taką aktywność. No i właśnie pokazaliście mi, że najbardziej tego Minecrafta lubicie, co w sumie wiedziałem trochę wcześniej też, bo te też tam dużo naprawdę oglądaliście. No dobrze. Y, tak, dzisiaj zagramy w Robloxa, a dokładniej w grę Super Darts. To jest gra podobna do Foam F P S, ale trochę inna, trochę ma inną mechanikę tych strzałek i co ważniejsze, ma proceduralnie generowaną y, mapę. I chyba też bronię, z tego co pamiętam. Dobrze, weźmiemy sobie jakąś broń. Albo zrobimy, słuchajcie, tak, żeby przetestować wszystkie bronie. Tak, tutaj kliknąć można i to losuje broń. I, i więcej się nawet dostaje za to kasy i, i tego, i doświadczenia, więc to jest też dobre. Aha, bit <laughs> się skończyła. No, nie tak dużo. Tu też nie tak dużo. Tu też co tak mało? Oj, oj, oj. No, od razu można się dołączyć, bo to szy-, szybko się generuje. Nie ma problemów. Chodź tu. Co? <laughs> Co? <clears throat> Ale szybka śmierć. Nawet nie widziałem. O co, o co chodziło? To jest shotgun. Chodź tu. <laughs> Polujemy na gostka. No ej. Dobra, tak. Inna mechanika. Te strzałki lecą po prostu trochę dalej. Odbijają się trochę od ścian. Bardzo fajna jest ta gra, tylko trochę zaniedbana moim zdaniem. Mogłoby być więcej tutaj rzeczy lepszych. O właśnie, snajpę mam. Jaką taką. Mm. Na pewno mogło, y, mogłoby być zaimplementowane takie coś, że można sobie wymieniać celowniki. Czego w tej grze nie ma, a w tym Foam F P S jest właśnie. <laughs> Okej. Chodź tu. Kurczę. Tu jest to dobre też, że z inną, z różną prędkością. To jest, no czasami się nie trafia. Widzicie. Ale wow. No naprawdę jest lepiej z tymi strzałkami. Dalej lecą niż w tym Foam F P S. I to bardzo. No, tak naprawdę mało osób gra w tą grę, ale szkoda, jest fajna. No może i gdyby grało więcej osób, to By była bardziej rozwijana, na co nalegam. Jakiś gostek. Chodź. Pyk, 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 pyk. Oj, to jest automatycznie miałem. No właśnie. Jak ten, jak ktoś zabije, to wtedy widać takie czerwone, że ten zabił. O tak, trzydziesty ósmy poziom, co? No właśnie. Tutaj trochę trzeba... Nie, no nie powiem, że jest trudno tutaj zdobyć jakieś dobre bronie, ale jest dziewięćdziesiąt dziewięć poziomów broni. dziewięćdziesiąt dziewięć broni, poziom dziewięćdziesiąty dziewiąty trzeba mieć, żeby ostatnią odblokować. No i ona jest, y, O P. No i grać trzeba tyle w to, bo ja mam dwudziesty ósmy, a trochę już grałem, nie? Więc bez kitu. Nie. Chodź tu. Jezus. No chodź tu. O Jezus, jeszcze mnie z pierwszej broni załatwił. No zdarza się, słuchajcie. No tutaj akurat tak nieprzewidywalność trochę jest tych strzałek. Trzeba mieć szczęście. O Jezus. No, widzicie? Nie trafiłem na przykład. Ojejku, nie wiem, jak to się stało. Dobra. Czasami już ten strzelają, te strzałki lecą, oni giną, a dalej strzelają. To jest taka trochę błąd, myślę, w tej grze. Powinno to szybciej się odbywać. No. I na przykład jak magazynek się ten... Patrzcie. I wypada ten magazynek. To jest fajne. Tutaj jest to fajne akurat. Takie rzeczy są fajne. Pożądane. Takie małe niby rzeczy, takie szczegóły dosłownie, a cieszą oko. Naprawdę. O, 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 ho, ho, ho. Jak to strzela. trzydziesty ósmy. Hmm, ale on na daleko chyba nie strzela. No ej. Właśnie to jest dobre, że jak do ścian się podchodzi, to ten trzeba podnieść, bo jest hitbox tego karabinu właśnie. <clears throat> Hitboxy są tych broni i nie można strzelać tak przy ścianie. I to jest fajne. No nie. Ajajajaj. No dobrze. Więc naprawdę, jakby połączyć ten, y, właśnie Super Darts z tym Foam F P S, to by wyszła cudowna gra. Jak ja go mogłem nie trafić? No słuchajcie. No widzieliście to. Ta, ta gra jest trochę taka... Dobra. Rozstrzelany. Okej. Dosłownie. Hmm, hmm, hmm. Ale czemu ja na tej bro-, broni ciągle jestem w sumie? Ej, chyba mi się nie chce... Co się kitra? Ej, tu można kucać? On był...
Nie można C, Shift, nie. Nie można. Miał takiego awatara może. Siema. Shotguna dostaniesz zaraz. <laughs> No chodź tu. O Jezus, zapomniałem, że on ma tą broń. Dobra, poradzimy sobie. Nie z takimi kozakami się walczyło, tylko to nie jest mapa na snajpienie. Ja lubię. I umiem. No co się kampi? <laughs> Jaki ziom. Znowu coś nie ogarnął. Dobra, wejdę sobie tu. A może i na snajp... Nie. A, nie wie on. On nie wie jeszcze. Jest, jest. Dobra. Przeskoczymy sobie tu, bo mogę. Jezu, zauważył mnie, nie? No nie. Tak. Ten, kolory tych broni. <clears throat> W zależności od ilu się ma killi tymi broniami, to można je zmieniać. Jest fajnie, więc widać od razu, kto tam ile miał tą bronią. No na przykład, patrzcie, dostosuj, nie? Ja mam już tyle, tutaj było na, ta na dwadzieścia tagów, ja już mam sto czterdzieści. To sobie wezmę, nie? Tutaj też kolor strzałek jest fajny, ale nie zmieniam, bo mi się nie chce. No dobra. Teraz mam taką broń. Chodźcie to. Jakie oniki. O, dostał. Tak, i, i fajne jest też to, że prędkość pocisku też jest inna. Że jedne wolniej lecą, drugie szybciej. Znaczy w sumie to w Foam F P S też to jest. Ale tam to jest już przesada. Z takimi rzeczami. Łohoho. No dobra, teraz mam jakąś snajpę. Chyba. To wolę się tak gdzieś przykampić. Tak, to jest też moim zdaniem... Yy... Oho, ho. No ja go nie trafiłem przecież... Aha. No ta gra jest taka czasami. Zła, niedobra. <laughs> Nie spodziewał się. Oni też mnie mają na celowniku. Też mnie zaznaczonego mają, więc jest im też łatwiej trochę. Oż ty panie. Oż ty panie, oż ty panie. Co mnie tutaj? No to lecimy jeszcze raz z następną rundą. Tak sobie myślę. Łoho. Dobra, dostał. Tak, bronie są tutaj różne. Lepsze, słabe, słabsze. Ale chyba nie są projektowane <laughs> przez człowieka jednak, bo jest taka jedna...
Jest taka jedna broń dosłownie, co, co ona strzela na, nie wiem. On, tak, tak opadają w niej pociski, nie? Ona strzela, nie wiem, na dwadzieścia metrów. Te, te pociski opadają, a, a ma celownik snajperski, nie? Yy, duże przybliżenie, więc yy, nie wiem, co o tym sądzić czasami. Wow, jak ja tu... Kurde. Skąd to było? Ktoś zginął tu. Ty. O, to wy. Jezus. O! Tak, ta broń też jest dobra. Co ja ją trzymam teraz w ręce. <laughs> Ach, ten świst kul. Dobra, gościu, no. No, ta broń jest dobra. Fajnie też można, że na przykład jak się magazynek wyczerpa. No właśnie. Teraz się wyczerpał magazynek, załadowałem jedną strzałkę i strzeliłem. Też tak można. Ale tylko w tych... Yy... Kurczę. Co? Tylko w tych... Yy... No. Z kolbami. Dobra, trafiłem. Shotgunem. Ja. O nie. O dobra, znowu tego mam. Będzie łatwiej. Chodź tu. Ten jest dobry. Muszę sobie zapisać. Fajne też jest G U I. Myślę. Znaczy in, inne mo, może by było lepsze. Jestem za zmianą y, tego. Trzymania tego, bo tu nie widać rąk postaci naszej, nie? Przy tym nerfie. A to by było fajne. Bardzo. Takie, wiecie, realizm. Czy coś. A nie, że niewidzialne ręce. <laughs> W ogóle jak... O panie! Tak, tak jak na przykład w Foam F P S, nie? To jest mój faworyt z tego, z animacji. Łoho. Dobra. No i taka strzelanka i myślę, że fajnie tu by było też razem zagrać. Niestety to się trochę może przyciągnąć, nawet na pewno się przyciągnie. Już to, to, to planowałem trochę... Jak się gościu kitra? Może trochę po tym dziewiętnastym to planowałem zrobić, jednak nie wiem, kiedy to zrobię. Poinformuję was. Yy, ale musi być też więcej chętnych. Więc yy, to jest proponowana gra i tak też nie jest tak źle zdobywać te, te bronie, nie? Więc yy, te jakieś dobre, nie? Nie trzeba tam specjalnie dużo na początek sam yy, biegać, nie? Tylko kilka tam rund i już się ma coś.
Patrz tu. Jaki ziomek. No nie? Jeszcze, ale ten, ten, to decyduje o tym. Słuchajcie, ta gra to są milisekundy czasem, nie? Tu decyduje o tym przesył danych nawet. Wiecie, że o, tam już mi zajarzy, że on przyszedł, a on już tam był. No nie? W komputerze. No i kurde... Ta mapa też nie jest do snajpienia. Zdecydowanie. Gdzie oni są? Hello? Hello? Tak! O dobra, trafiłem, ty. Pomogłem tutaj. Ojej. Tak. Dwóch najgorszych wyeliminowałem, no. No ej. A tego też. No Jezus, traf! No patrzcie! <laughs> Nie trafiło. No ej! Trafiłem cię przecież. Ale to było złe. No czasami tak ten mają. Te strzałki taką. Właśnie. Taki problem. Kurde, co? Jaki ten? No znowu ten. Chodź tu, dobrze. Trafiłem. O! <laughs> Widzieliście to? To było dobre dość. Kurde, tam się czeka. Jest, jeden. O! Prawie go trafiłem. Ej, ten też jest dobry. A tam są statystyki, nie? Jaka jest celowność. Chciałem go. Zabrał mi. Jak? Ej, nie ma. O! Ło! Jaki ziom. Przyszedł tu. Śmiał przyjść. Okej, trafiłem go. Patrzcie. Dobrze, tu jest fajna obrona. Widzę. Tak. To jest fajna obrona, ej. Ten punkt mi się już podoba. No i widzicie, teraz na przykład nie mogę strzelać. Oho, idzie tu. Ajajaj. No kurczę, no patrzcie. Bo on jest dobry. Ta, ale jak się zdąży z niego strzelić, już go nie mamy. Kurczę, szkoda. Dobra, dobra. Ło. Co to jest? To w ogóle nie ma celownika, a to jest jakaś snajpa, nie? Wiem. Tak, tak, tak jest. Snajpy tutaj nie mają celowników. To jest dziwne w tej grze. Ło. O, ale wyskoczyłem.
O, zostali dwóch. Dobra, idziemy na... Podbój. O, najdłuższy strzał miałem. Dobra, fajnie. Może zobaczymy sobie tego, bo jak widzicie, tu mam nim y, sto pięćdziesiąt sześć tagów. Y, żadnym nie mam tyle. No tak. O, widzicie? No, jakie szybkie. Uuu. To jest trochę do snajpienia, mi się wydaje. O, to jest dobry punkt, ty. Siema. Taki trochę rozrzut ma, ale... A jest dobry. No nie. Dobra, losowy. Kit. No widzicie? Haha. To jest dobre snajperstwo w tej grze. Nie za trudne, nie za łatwe. Więc mi odpowiada. O, ho, ho. Dobra, ten jest w naszej drużynie, chyba dobrze. Pewno. No ej, trafiaj to. No kurczę, przeszkadza mi, patrz. Tego to już trafię raczej. No właśnie. A ty co? <laughs> Jak został? Ja już nie, to jest, to nie jest pierwsza gra, gdzie tak ludzie stoją i do mnie nie strzelają. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. No panie, gin. A no, widzicie to? Ten akurat strzelał teraz, ale bez kitu. Nie. trzydziesty trzeci poziom. Ja, trzydziesty drugi. Naprawdę, o nie. Naprawdę taki trzydziesty trzeci dobry jest? No może, ty. Fire rate mały, ale ty, to jest dobre w sumie. To jest dobre, ale no... O, już mam chwila, bo tu pominąłem trochę tej broni. Nie kupiłem tego. Ja używam teraz tego, czyli tak kontr. Ha, ha, ha. Takie rewolwery są kompaktowe i mi się podobają. Bardzo. Siema. <laughs> Załatwiłem. Okej. Bijemy się na odległość. Już tu jest, ty. Taki cwaniak. Chodź tu. Cwaniaku, kurde. Hm. Ja tu wszystkich zaraz rozwalę, nie? Dobra. Teraz jest jakaś snajpa. Nie. <laughs> Chyba. Znowu mało ludzi jest na serwerze chyba. Ha, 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 ha. dwudziesty, teraz dwudziesty dziewiąty poziom. Patrzcie. No patrzcie.
Aj. Tak? Pokażcie mi to. Kupujemy? Nie wiem, szczerze. Nie wiem, na co zbieram. To jest jakieś jeszcze. Jakie takie, nie? Dobra, kit. Kupuję. Kupiłem. Zobaczymy, patrzcie. Ty, nawet, nawet. Ej, nawet. Po prostu mi chodzi o... O szybkostrzelność. Nowa runda się zaczęła, widzę. Wow, jakie tutaj te się wygenerowały. Nie widziałem, tam gościu jest. No nie, no nie, jest moc. Patrzcie, trochę się ładuje. Ale jest moc. Tu nie można wejść. Co? Nie no, można było pewnie. Ale... No patrzcie, patrzcie, no. Jest moc. Jest moc! To jest dobre! Nie do snajpienia, ale, ale dobre. O Jezus, nie. Aha. Okej. Nieźle to wykombinowaliście, panowie. Naprawdę. Bez kitu. Szkoda, że mały magazynek i szkoda, że nie można ich zmieniać. Bo to by było O P. No kurczę. Jakie statystyki ma ta broń? dwieście, sześćset dwadzieścia, dwieście czterdzieści siedem. Na blisko jak najbardziej. Patrzcie. No patrzcie. To, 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 i to by nie trafiło niby, nie? Nie ma szans to nie trafić. A są jeszcze szybsze bronie. Są jeszcze szybsze bronie, słuchajcie. O, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. No nie ma szans nie trafić. O, tu nie trafiłem. Gościu chyba też nie. Ej, co jest z tym trafianiem? Okej. Większa gromadka. No, ej, jedną osobę trafiłem bez kitu. Pff. Ale można też wypróbować broń, na przykład, nie wiem. Chcę zobaczyć... Yy... O, ten, chyba ma największy ten, fire rate. Można wypróbować, jest się na takim poligonie. Patrzcie, to ma celownik snajperski. Widzicie to? Widzicie, jak te strzałki opadają i w ogóle jaką to ma... No patrzcie. Celownik snajperski to ma. Patrzcie. To, ty, to tylko może trafić tylko dzięki yy, szczęściu i, i swojemu swojej szybkostrzelności. No patrzcie. No, tylko dlatego, że jest szybkostrzelne. Ale to jest lepsze od snajpy dzięki temu chyba. Chociaż y, takie snajpy są z pojedynczymi strzałami, to one w ogóle się nie opłacają już. Nie ma celownika, ale strzela dobrze. Strzela dobrze i jeszcze tak naparza tym. Więc kit jest.
No jeszcze ma magazynek dobry. Patrzcie, jaki ma magazynek. trzydzieści sześć strzałów, nie? Nie ma szans po prostu nie trafić, nie? No znaczy jest, ale no bez kitu. Tak się nie kitrają gracze, jak tamte manekiny. No widzicie to? Wszędzie to trafi, wszędzie to trafi. Tam coś jest? Tak. No patrzcie. No tam może być problem. No dobra, chyba kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Tak, i oczywiście też jeśli wam się spodobała ta gra, to możecie zaproponować ją do gier, w które moglibyśmy wspólnie zagrać. Oho, to jest pojedynczy strzał właśnie, taka... Chodźcie tu. Nie spodziewali się tego. Okej. No i tak, dziękuję wam za tak liczne właśnie przyjęcie yy, mojego powrotu do Minecrafta. Wszyscy na to czekali. No to wygląda. No i żegnam się z wami do następnego odcinka. Cześć. Cześć. Haha.